Ewa i dzisiaj przed nami odcinek z Aleksem. Przed nami challenge, że tylko możemy otworzyć jedną skrzynkę, ale lód możemy podnosić tylko z podłogi. Jeśli wam się odcinek spodobał, łapka w górę i subskrypcja na kanale i... No i po prostu tyle. Pierwszy raz gramy u Alexa dzisiaj. No i gramy po gierce, tak jest.
Zostawcie łapę w górę, subskrypcję.
No i gdzie lecisz? Wybierz sobie. No i spoko.
Bum, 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 bum.
Masno.
Nożyczki wezmę i sobie.
To ja zagram tą panią przywódczynią drużyny niebieskich.
Pro. <coughs> Nożyczki.
No, widelec i ten.
Ej, co, gościu? Jedziemy na... Nie wiem, nawet nie.
Dobra, dawaj, wykrzywiony. Bo w sumie szybko zginiemy.
No właśnie.
To zgubne ziemię mogą być. Albo...
Metetę like.
Dawaj na oazę.
Metetę like.
Dobra, dawaj na oazę.
Italiano. Pizza, pasta, mandolin, siamo italiani. Nie jedzie?
Na razie nikogo nie zobaczysz.
Co tam jest? Jakiś gościu.
Dawaj na tą. Na tą.
Ja widzę gościa.
Jednego.
Aj, mogą być więcej. To jest chyba prąd, nie?
Nie wiem.
Piłka jest. Jak coś, to ja ucieknę. Idę po skrzynkę tam i spadamy. Nie ma skrzynki?
Nie ma skrzynki. To dawaj ten.
To jedziemy gdzieś indziej.
To dawaj na tą platformę tam.
Jedziemy gdzieś indziej.
Na tą platformę tam. Na prawo, na prawo.
Tu?
Albo tutaj możesz lecieć, bo... No, ej, tutaj na dół.
Tu.
Na dół, na dół!
Tu. Tu, tu, tu. Właśnie.
Okej.
Ciszej.
Lecimy tutaj, bo tu ta na łazie jest więcej skrzynek, no i wiadomo. Okej.
Patrzmy.
I jedyną skrzynką jest...
Albo czekaj. Ui, nie ma gejzera.
No już nie ma. O, małe potki, masno. Masno. Nie no.
Przygotowałem się.
Może być.
Winek. <laughs> Śmieszne taki win. Uuu.
Że już zlutowałeś, nie ma... Aha. To leć, idź na słonę się poklepać.
Z jednym i umrę.
Rozwal te drzewka.
Ui.
Będę kaleczył jak coś.
Co?
Ja będę kaleczył. No będę słabo grał. A tu jak będzie skrzynka, to jej otworzyć nie możesz. Pompa, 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 pompa.
Hello, darkness. Ale ja mogę otwierać skrzynkę, tylko nie mogę wejść
O kurde.
co jest w środku, wiesz? Mogę wejść, mogę otworzyć skrzynkę, tylko nie mogę wejść na przykład broni.
Ze skrzynki? A to tylko broni nie można ze skrzynki, tylko leczenia można.
No.
No to jamo też można.
Dobra.
A co zrobisz, jak ta na przykład złoty skar ci dropnie?
No to umrę.
To 50 masno. Masno.
Zostawcie 40, nie, 30 tysięcy lajków.
Nawet tylu widzów nie ma. 15 łapek w górę, 15 łapek w górę to jest jeden megabox w Brawl Stars w następnym odcinku.
15.
Wiadomo.
No właśnie.
A nie wziąłeś, aha, nie wziąłeś.
A kiedy ja będę miał Brawl Boxa tego dużego, to u mnie też otworzymy.
No, masno.
Będziemy czekać. Czy dropnie. Mi brakują tylko Crow, Mortisa, Tara i Spike'a. Aleluja.
A pod tym odcinkiem tak gdzieś też 15 łapek w górę to będzie następny odcinek.
Aleluja.
No już możliwe, że w przyszłym tygodniu z Alex. Ale tutaj ile drewna będzie.
Taka skrzynka. 1000 skrzynek tu. To powinno też się nie liczyć jako skrzynka. To się powinno liczyć jako skrzynka. Ale spoko.
Zbuduj se schody do góry.
Ui.
Tutaj masz jeszcze.
A co, to nie jestem takim pro, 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 pro.
Dawaj na niego, dawaj go.
A, nie chcę się. Teraz lepiej nie.
To jak pozbierasz te drewno. To dawaj, możesz go gonić. Podjeżdżaj go. Dostał.
Uuu!
Dobra, lepiej z M-ki walnij. Z M-ki wal. No i elo.
Czekaj, zobaczmy, jakie miał bronie, bo trochę tak dziwnie. Z tego. A ja mam 100 HP. 200 HP.
Gość idzie po pompę.
Ale jak to możliwe, że miałem 200?
Ta. Normalnie, bo w głowę cię trafił.
Ale co z tego, że w głowę? Nie wiem.
No i teraz ja będę grał, zagram sobie panią przywódczynią drużyny różowych i to będzie koniec odcinka. Chyba, że zginę szybko. To słabo trochę, co nie? A, miałem zmienić skin, okej, masło. No możemy pójść.
Twarz moja. Taki
Za 30 będzie pierwszy ten.
najlepszy kolorek.
No bo Alex nie da, gra na...
Bo niedawno kupiłem sobie PlayStation 4.
A na koncie u taty no to na innym PlayStation to jednak jest lepiej.
No to dużo jest. Więcej dużo lepiej.
Nie wiem, gdzie lecieć. Na wstępie powiem sobie. Ale w sumie z tym gościem miałbyś szansę, bo miałeś lepszą pompę, no i miałeś więcej HP.
A mówię, a ja nie chciałam do niego strzelać, ale...
Ale dostał za 9 przynajmniej.
XD.
Obrażenia.
I takie 9, ktoś go bierze i takie mówi, what is it?
Takie ma 9 HP i już ginie.
Takie spada.
Piry, py, py.
O kurde, przepraszam, coś. Muszę się poprawić na krześle.